To nie trasa rajdu Dakar. Tą drogą Rafał Nieżurbida dojeżdża do pracy. Przewodniczący Społecznego Zespołu do Spraw Przeciwdziałania Likwidacji Gminy jest rolnikiem. Gospodarstwem zajmuje się wspólnie z bratem i ojcem.
Działa wszystko jako jedno oczywiście, tak naprawdę, bo jak pracuję w, dajmy na to, podzielonej jesteśmy robotą, ja odpowiedzialny za opryski, no to opryskuję wszystko, tak jak nawozy. Sieje tata, to sieje wszystko, i bratu, i moje, i swoje.
Nieżurbida specjalizuje się w uprawie truskawek. To pokaźna plantacja, jedna z kilku.
Czy włóknina jest po to, żeby te truskawki były szybciej niż tamte z drugiej strony? Tamte zresztą widać, że są mniejsze.
Praca jest trudna i, jak podkreśla rolnik z doświadczeniem, niepewna. Podobnie jak przyszłość miasta i gminy po połączeniu, dodaje Nieżurbida.
Mówimy o zagrożeniach wynikających ze strony oświaty, rolnictwa, ochotniczych straż pożarnych i tak dalej, i tak dalej. My te argumenty konkretne mamy. Miasto jest głuche na te nasze argumenty.
Od chwili powołania Społecznego Zespołu do Spraw Przeciwdziałania Likwidacji Gminy Rafał Nieżurbida zorganizował kilka głośnych konferencji. Brał udział w wielu spotkaniach, na których przekonywał o zagrożeniach, jakie niesie za sobą fuzja samorządów.
No, naprzód, naprzód, dobra, wygramy, będzie dobrze, dobrze.
To już zupełnie inne zjawisko i inny zespół, a dokładnie komitet. Politycy, naukowcy, przedsiębiorcy z terenu gminy hasłem „Jesteśmy na tak” namawiają mieszkańców do udziału w referendum ze wskazaniem na ich zdaniem jedyny słuszny cel – zgodne połączenie, które zaprocentuje w przyszłości.
Nie można być biernym w tak ważnej sprawie, że jest to sprawa dotycząca całej społeczności. Nam się wydaje, że społeczność zarówno miasta, jak i gminy to jest ta sama społeczność, to są ci sami ludzie, tylko oni formalnie, administracyjnie gdzieś przynależą do takiej jednostki czy do innej.
Wczorajszą konferencję komitet i jego członków tak ocenił Rafał Nieżurbida.
Jeżeli angażują się w to politycy, którzy no to oni nie będą później narażeni na te nieprzyjemności, które spotkają mieszkańca gminy, takiego szarego człowieka, ponieważ są ludźmi funkcyjnymi, tak? Podobnie jak ta szeroka lista, to są osoby funkcyjne.
Komitet na rzecz poparcia połączenia miasta i gminy wystartował z nową stroną internetową jesteśmynatak.eu. Pod tym adresem można wyrazić swoje poparcie dla procesu połączenia. Zarówno członkowie komitetu, jak i zespołu po świętach planują działania związane z informowaniem o referendum.